Witam serdecznie. Mamy dziś ostatnią już dostawę w ramach towarowania na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla firmy Łysoń. E, przedmiotem kraty, izolatory, ale także ponad siedemset wszelkiego rodzaju izolatorów i można powiedzieć, że firma Łysoń będzie już zaopatrzona. Tutaj też wszystkie bardzo dobrze wykonane, z naklejkami. W kartonach są kraty. No, firma Łysoń zamówiła w tym roku dużo, ponad tysiąc pięćset izolatorów. Są w tej liczbie też izolatory dwuramkowe do popularnych metod biotechnicznych, o których coraz więcej będzie słychać w Polsce. Na razie ten trend jest widoczny w Europie, w wielu krajach, w Belgii, w Niemczech szczególnie i w Austrii. Tutaj właśnie są przygotowane w paletach pierwsze transze wysyłek izolatorów do Niemiec. Kilka firm złożyło dosyć duże zamówienia. W tej chwili mamy przygotowanych około dwa tysiące izolatorów dla dwóch niemieckich firm. Zgłaszają się następne, ale zgłaszają się też stowarzyszenia pszczelarskie, związki pszczelarskie, no i duże pasieki. To jest pokłosie tych metod biotechnicznych, o których ostatnio rozmawialiśmy w Dreźnie w ramach programu doktora Buchlera Varroa Resistance. My również zajawki będziemy o tym pokazywali na najbliższej konferencji w Lublinie. No, pszczelarstwo idzie w tym kierunku, że pszczelarze i chcą mieć swoje pasieki wolne od chemii. Jest to jedynie słuszna droga po takim stwierdzeniu naukowców, którzy przez ostatnie czterdzieści lat dokonywali różnych prób, różnych badań, różnych, stosowali wiele projektów. No i jednocześnie teraz wręcz przekazali, że nie ma innej drogi, jak droga wolna od chemii. Ja cieszę się z tego, że w Dreźnie z nami było czterech polskich naukowców, że w tym projekcie uczestniczy czwórka polskich naukowców. Jest to doktor Aneta Strachecka, jest to doktor Krzysztof, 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 wypadło mi Olszewski <laughs> nazwisko z głowy i również jest w składzie Patrycja i doktor Anna, Anna Gajda. Kasia tutaj dowodzi. Załadunek powinien potrwać sprawnie, szybciutko, bo jest większa grupka pracowników. Ciekawostką jest jeszcze to, że mamy dosyć duże ilości zamówień do Stanów Zjednoczonych, ale tam izolatory do tej pory głównie były dostarczane jako jednoramkowe w dwóch wersjach, Deep Frame'a i Medium. Ostatnio to było już sześć modeli pokazanych na jednej z większych wystaw i wiemy po wczorajszej rozmowie, że cieszyły się dużą popularnością. Robimy obecnie sześć modeli i też tutaj są już palety i wewnątrz hali izolatorów dwuramkowych, czyli też pod metody biotechniczne. Na razie pozdrawiam, do widzenia.